Hey. Oh, thank God. You have a Geiger counter?
Zwróciłeś może uwagę, że w grach komputerowych czy w filmach o mutantach do pomiaru promieniowania jonizującego wykorzystywany jest właściwie wyłącznie detektor Geigera-Müllera?
The radiation's getting worse.
Czy to naprawdę jedyne, czym dysponują fizycy? Sprawdźmy to w Centralnym Laboratorium Ochrony Radiologicznej na warszawskiej Białołęce. Detektory Geigera faktycznie są bardzo powszechnie stosowane, głównie dlatego, że są tanie i bardzo czułe. Dzięki temu nadają się do pokazywanych w filmach poszukiwań skażeń promieniotwórczych, szczególnie te z cienkim okienkiem wejściowym, przepuszczającym nawet mało przenikliwe promieniowanie alfa i beta. Niestety, przyrządy te nie nadają się do pomiarów bardzo intensywnego promieniowania, takiego jak blisko reaktora jądrowego, czy takiego, jakie fizycy medyczni używają w radioterapii. Geigery zliczają impulsy, a gdy jest ich zbyt dużo, nakładają się na siebie, tworząc wyładowanie ciągłe, które nie niesie żadnej informacji o padającym promieniowaniu. W tej sytuacji musimy użyć innego detektora gazowego – komory jonizacyjnej. Niezależnie od rozmiaru, komory jonizacyjne działają tak samo. Promieniowanie poprzez jonizację wytwarza w gazie ładunki, które zbierane są przez elektrody podłączone pod kilkaset voltów. Pozostaje zmierzyć, ile jest tego ładunku. Niestety, ponieważ sygnał ten jest bardzo słaby, nie wystarczy nawet najlepszy woltomierz. Potrzebny jest elektrometr. Profesjonalny elektrometr jest w stanie mierzyć ładunki rzędu ułamków pikokulombów lub prądy o natężeniu ułamków pikoamperów. To pomiar około dziesięć milionów razy dokładniejszy niż ten, jakiego jesteś w stanie dokonać domowym amperomierzem. Niestety ten sprzęt, mimo wielu zalet, nie jest w stanie określić energii padającego promieniowania. Co w takim razie zrobić, jeśli chcemy zidentyfikować radioaktywną substancję? W tym celu musimy użyć spektrometrów. Spektrometry to urządzenia, które informują nas nie tylko, jaka jest intensywność promieniowania, ale również pozwalają zidentyfikować źródło. Dzieje się tak, ponieważ mierzą nie tylko liczbę impulsów, ale analizują też ich wysokość. Większa amplituda odpowiada większej energii. Seria takich pomiarów tworzy widmo, czyli spektrum. Ale skąd biorą się te impulsy? Zazwyczaj wykorzystujemy spektrometry scyntylacyjne, oparte o jodek sodu aktywowany talem. Promieniowanie jonizujące, padając na kryształ jodku sodu, wzbudza jego atomy, a te, deekscytując się, emitują błyski światła widzialnego. To właśnie zjawisko nazywamy scyntylacją. Połączony z kryształem fotopowielacz zamienia to światło w impulsy elektryczne o wysokości proporcjonalnej do intensywności świecenia, a więc i do energii padającego promieniowania.
Takie widmo energii to odcisk palca, unikalny dla każdego izotopu. Charakterystyczne piki pojawiające się na ekranie pozwalają nam zidentyfikować takie izotopy jak kobalt sześćdziesiąt, C sto trzydzieści siedem, bar sto trzydzieści trzy czy rad dwieście dwadzieścia sześć, obecny w tym zegarku ze świecącą farbą. No dobrze, to wspaniałe możliwości, ale ten sprzęt wymaga zasilania i jest dosyć nieporęczny. A co jeśli chciałbym zmierzyć dawkę, jaką dostaję na przykład w ciągu roku i nie martwić się o to, że padną mi baterie w detektorze? W takiej sytuacji użyjemy detektorów pasywnych, nie wymagających zasilania, spośród których najczęściej stosowane są detektory termoluminescencyjne. Termoluminescencja to zjawisko, w którym materiał emituje światło widzialne po delikatnym podgrzaniu. Możemy to zaobserwować na przykładzie fluorytu, który położony na kuchence rozgrzanej do ponad dwustu stopni Celsjusza zaczyna świecić. W przypadku fluorku litu domieszkowanego magnezem, miedzią i fosforem okazuje się, że świeci on tym intensywniej, im więcej promieniowania jonizującego wcześniej pochłonął. Pozostaje zmierzyć to świecenie w automatycznym czytniku. Takie pastylki produkowane są między innymi w Polsce i eksportowane na całą Europę. Znajdziecie je na fartuchach lekarzy, techników, radiochemików, radiobiologów, fizyków medycznych i wszystkich innych pracujących w narażeniu na promieniowanie jonizujące w szpitalach i w jednostkach naukowych. Omówiliśmy raptem kilka spośród dziesiątków różnych rodzajów detektorów promieniowania, które stosuje się każdego dnia na świecie. Mam nadzieję, że widzicie, że detektory Geigera to tylko wierzchołek góry lodowej arsenału, jaki mają do dyspozycji fizycy.